Witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Gabor i zapraszam do oglądania następnych przygód z Gwiezdnych Wojen, ze Star Wars Battlefront 2. Wszystkie linki, które możesz sprawdzić, znajdują się w opisie, tam jest kanał Kamila, także inne linki związane z moją działalnością, m.in. serwer Discord Galaktyczna Kantyna, na którą już teraz cieplutko Cię zapraszam. No i co? Miłego oglądania. No to co? Ewoki wracają na Endor, okej, let's go.
Okej, let's go.
O, jestem na mapie. Kim jesteś?
Miśkiem. Ty też, czy nie?
A to się zaraz skończy ta mapa, ty.
Aha, czyli że dołączyliśmy w połowie, tak?
W końcówce nawet. No dobra, to będą dwie mapy, no to okej, będzie śmieszne trochę, no to będą mapy.
Dobra, ale ja nie wiem, to totalnie widzę, że biegają, ale...
Potem masz ten skaner, co nie?
Ta... Aha, to są świetliki, dobra. Kurde, to... Ej, w ogóle gdzie oni są, ty? Ja nie...
Chowałem się gdzieś w lasach.
Właśnie nie widzę tutaj.
Tu jest duża mapa, co nie?
Jakby, no. Tu są jakieś te...
Widzę cię, Kamilo. A, tam jest podobno, może na tej platformie są.
A za... Właśnie. Tak biegałem, biegałem, wszyscy... A są, widać ich, no.
Widzę, no i widzę jednego.
Ta, widzę, znaczy no nawet nie jednego widać. Dobra, nasi z ten... Pokonali.
Chyba tam jest jeden w rogu. O kurwa, no i wygraliśmy.
Dobra, rzuciłem, ale... <laughs>
Dobra, no to na nexta zagramy chyba, co nie?
Mhm, no tak, tak.
Okej, let's go. O, jestem szturmowcem.
Okej, let's go.
Okay, let's go.
O.
O ja pierdolę.
Wiem. A ja też, no.
Nasze czujniki pokazują, że zbliżają się do nas setki tych całych Ewoków. Prom odebrał rozkaz przybycia.
Dobra, to jest kurde ten.
Iść na pozycję! Strzelać bez rozkazu!
Tak gdzieś się schować, ty. Kurwa, ja się zbagowałem, ty.
Tym to jest... A gdzie ty jesteś?
Między drzewami, dobra, już wyszedłem na prostym, ale...
Ja jestem tutaj tym, ale totalnie nie wiem.
Oho, już ktoś padł.
Totalnie nie wiem, gdzie ten. Nie widzę jakby. Na razie przynajmniej. Słychać chyba? Chyba słychać trochę jakby.
Jest jakiś łok? Są świetliki tam.
Słyszę jedynie go.
Słyszę. Kurwa, ale się zdaje. Idzie, idzie na plecach, mam gdzieś przy flarze jest.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle, ty.
Jestem przy flarze.
Ale
O kurde. Tam widzę, strzelają się.
właśnie idę. A flara jest, tylko nie wiem, czy to jest jakiś inny gość.
Uważaj, bo jesteś sam, jesteś sam. A tam są gdzieś iłoki.
Czy to jest pułapka? Przejdzie? Przejdzie, okej.
Leży Ewok, leży Ewok. Leży Ewok.
Okej.
O nie, dostaję!
A ja kurde, szkoda, że nie jesteśmy gdzieś obok siebie, bo
A ja jakimś granatem dostałem, ty.
może naszym.
Podpowiem, masz celownik. Jak coś taki lepszy.
Znaczy ja padem to wiesz, inaczej trochę jest. A widzę cię, gdzie jesteś, dobra.
Uważaj, uważaj, stakujmy się, dobrze, dobrze. Kurwa, pułapką Ewoków mi ktoś pokonał, ty.
Tak, pułapki są, no. Trzeba patrzeć na ziemię.
Ja pierdzielę. To jestem...
Czy już dead jesteś?
Nie no, jestem Ewokiem teraz. Ja cię dupia.
Aha.
No to nie, ale to się odwaliło. Brawo ja. Ale słaby jestem w tej łoki, kurwa, zawsze.
No ja wcale nie lepiej u mnie. Ja nie wiem, co to słyszę. Słyszę ten. Te ich...
Widzę gość.
Kurczę. Nie jest.
Maloła, no ale nie pomoże mi ten drugi, co za dzban, no. Kurde, prawie miałem jednego. Ty, Kamil, jeszcze żyjesz, muszę cię dojechać, Kamilo.
Ta.
Muszę cię, kurwa, dojechać, chodź.
A, ej, kto mnie Aha, to ty byłeś.
<laughs> Nie, to nie ja.
Nie, nie, jakiś inny gość, dobra. Okej. Dobra, jestem miśkiem. Znowu.
No nie, no, nie da, no, nie, nikogo nie zabiję, no. No dobra, trudno. Mówi się unlucky.
I znowu odcinek, w którym się nic nie dzieje w moim...
No.
No, trudno, te łoki to takie są, no cię. Taki tryb śmieszny, no.
No. No śmieszny jest, tylko że ten... Ciężko jest, duża, jakby była może mniejsza mapka gdzieś, a tak to biegasz, biegasz i w końcu nie wiadomo gdzie, nie?
No, ja przegrałem przez pułapkę, no to w ogóle XD. A muzyka jakaś gra?
No gra. A bo już koniec jakby rundy jest chyba. Jeszcze jeden został, no nic, tu totalnie nic tu nie zrobiłem. Widzę, ale widzę go na platformie.
Gdzie? A, już widzę, jak się... Widzę, jak się ludzie stakują na niego, jak wszyscy na niego biegną, taka armia tych Ewoków.
No, no, no.
O, wygrałem!
Dobra.
Zabiłem gościa! <laughs> Fraga zgarnąłem przez świetliki, ale S.
Ha.
Ale S, ale S.
Wygrana. Z. Ja rzuciłem te świetliki, ale nie wiem, czy go to coś dało?
No.
Chyba nie.
Ale miałeś sporo punktów, miałeś więcej punktów niż ludzie, którzy zrobili fragi, także musiałem pozadawać damage po prostu.
Mhm.
Także spoko. No dobra, no. <laughs> Takie mecze bywają też i tak, no. Ewoki. Pierwszy raz jako nie ekstra epizod. Taki trochę dla rozluźnienia.
Mhm.
Także co, dziękujemy za oglądanie i widzimy się w środę. W środę widzimy się, bo teraz środa, niedziela, ostatnie 4 odcinki. Także środa 18.
Tak, dokładnie.
Dziękujemy wam bardzo za udział. Tutaj wyjdź, Kamil. O, tak.
Mhm, wziąłem właśnie.
Także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.
Tak, do następnego. See ya.
Cześć, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli podobał Ci się film, zostaw suba, łapkę, komentarz po więcej materiałów z Gwiezdnych Wojen i z naszego duetu z Battlefrontem. Też sprawdź linki w opisie. Tam są wszystkie inne moje social media, a także Discordy i co, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!